Mini Rajd Kaszubski w naszym mieście został zorganizowany po raz piąty. Na starcie każdy z uczestników otrzymał specjalną kartę z zaznaczonymi na niej punktami. Uczestnicy musieli pojawić się w centrum naszego miasta oraz Kościerskim Domu Kultury.
Na każdym punkcie trzeba zrealizować różnego rodzaju zadania, za które zdobywa się punkty, a najlepsi dostają nagrody.
Na rynku w ramach rajdu można było odwiedzić m.in. Muzeum Ziemi Kościerskiej, punkt reprezentantów szwoleżerów rokitniańskich i Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie. Z zadaniami można było się zmierzyć w Kościerskim Domu Kultury. To tam znajdowały się stoiska Nadleśnictwa Kościerzyna oraz Kościerskiego Stowarzyszenia Agroturystycznego Kościerska Chata. Halina Rogińska przygotowała dla uczestników kaszubskie smakołyki, dzięki którym zmarznięci zawodnicy regenerowali siły.
Uczestniczymy w ten sposób, że możemy poczęstować potrawami regionalnymi. Osoby, które przychodzą do nas, otrzymują pytania, tak, zadajemy i potem się częstują. Mamy przygotowane dzisiaj chleb ze smalcem i ogórkiem, herbaty, bo jest bardzo zimno, ale jest grochówka, mamy czekoladki, bułeczki, chlebek, także każdy może się tutaj posilić.
Akcenty regionalne znalazły się także w punkcie Kingi Lideke, która znana jest z tworzenia kaszubskiego rękodzieła.
Uczę młodzież i wszystkie te grupy, które przychodzą, alfabetu kaszubskiego, a dodatkowo w tym roku jeszcze wystawiłam <clears throat> kaszubskie wzory, hafty i sama jeszcze przepytuję z koleżankami, co oznaczają te kolory.
Najlepsi uczestnicy otrzymali atrakcyjne nagrody, w tym bilety na basen oraz sprzęt turystyczny.